Wszystkich. <clears throat> Otwieram obrady siódmej sesji Rady Powiatu szóstej kadencji samorządu. Serdecznie witam zarząd starostwa na czele z starostą Sławomirem Jerzym Snarskim, panem wicestarostą Piotrem Bożką. Witam sekretarza, witam panią skarbnik, witam wszystkich pracowników starostwa. Poproszę o wciśnięcie przycisku kworum. Informuję, że skład Rady Powiatu wynosi siedemnastu radnych, natomiast na dzisiejszej sesji jest szesnastu radnych i Rada może podejmować prawomocne decyzje. Przechodzimy do punktu drugiego, ustalenie porządku obrad. Informuję, że zwołanie sesji Rady Powiatu nastąpiło na wniosek Zarządu Powiatu w oparciu o artykuł piętnaście ustęp siódmy ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym oraz na podstawie uchwały trzydzieści dwa łamane przez dwieście sześćdziesiąt sześć łamane przez osiemnaście Rady Powiatu w Bielsku Podlaskim z dnia szesnastego października dwa tysiące osiemnastego roku. Proponowany porządek obrad został dostarczony wszystkim radnym wraz z materiałami na sesję drogą elektroniczną. Proszę o zgłaszanie ewentualnych uwag lub wniosków do zaproponowanego porządku obrad. Otwieram dyskusję. Nie widzę chętnych do zabrania głosu. Zamykam dyskusję. Informuję, że zgodnie z <clears throat> paragrafem osiemnaście ustęp trzy punkt trzy Statutu Powiatu w przypadku braku wniosków o uzupełnienie lub zmianę ustalenia porządku obrad, porządku obrad nie głosujemy. Przechodzimy do <clears throat> punktu trzeciego. Podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie zmiany w budżecie powiatu Bielska, powiatu bielskiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Informuję, że radni otrzymali projekt uchwały Rady Powiatu w przedmiotowej sprawie. Otwieram dyskusję i że dla uzupełnienia może poproszę pana wicestarostę Piotra Bożkę o doprecyzowanie tego punktu. Dziękuję.
Punkt jest sformułowany precyzyjnie i oczywiście nie będę go w żaden sposób korygował czy poprawiał, natomiast tytułem uzupełnienia chciałbym powiedzieć, że na początku, na przełomie marca i kwietnia Zarząd Powiatu złożył wniosek do premiera Rzeczypospolitej o przydzielenie dotacji na zadanie, które realizowane by było w naszym szpitalu. Jego tytuł to przebudowa, rozbudowa i nadbudowa istniejącej kuchni szpitalnej na potrzeby Regionalnego Ośrodka Szkolenia Zespołów Żywienia Szpitalnego według nowoczesnych standardów. I bardzo się cieszymy, ponieważ w połowie ubiegłego tygodnia otrzymaliśmy decyzję od wojewody podlaskiego, pana Bogdana Paszkowskiego, na dotację w kwocie pięciu milionów dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych na powstanie tego oto ośrodka. Tutaj należy też szczególne podziękowania złożyć dyrekcji szpitala, pani dyrektor, bo bardzo mocno angażowała, angażowała się w otrzymanie tej dotacji. Całe zadanie będzie opiewało na wartość sześciu milionów pięciuset pięćdziesięciu tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu tysięcy złotych. Tak jak Państwo widzą w materiałach budżetowych, nasza dotacja, która będzie dzisiaj głosowana przez Radę Powiatu i proszę jakby o głosowanie za, to jest milion dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt złotych i niemal sto osiemdziesiąt tysięcy będzie udziałem Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w tym zadaniu. Dwa słowa na temat tego, co ma powstać w szpitalu. Otóż za tą kwotę do końca tego roku, termin jest bardzo krótki, bardzo napięty, będzie przebudowana kuchnia szpitalna wraz z utworzeniem nad kuchnią, tam gdzie odbywamy swoje posiedzenia jako Rada Społeczna, tam powstanie centrum konferencyjne z dodatkową klatką schodową, z skomunikowaniem tej części również przez windę i powstanie tam takie centrum konferencyjne, gdzie będą szkoleni osoby, dietetycy odpowiedzialni za prowadzenie diety w szpitalach, ponieważ tak jak mieliśmy, mamy informacje, oczywiście jest możliwość zapoznania się z tym problemem w, w publikatorach, natomiast jeśli chodzi o konferencję czy praktyczną naukę, nie ma praktycznie takiego ośrodka w Polsce. Chcemy taki ośrodek stworzyć i będzie to na bazie właśnie naszej kuchni, naszego szpitala w sposób absolutnie wykonany nowoczesny, zgodny z wszelkimi standardami sanitarnymi, epidemiologicznymi. Także bardzo proszę o przegłosowanie tego wniosku.
Dziękuję bardzo. Czy są chętni do zabrania głosu? Pan radny Radkiewicz.
Raz, raz. Z tego, co wyczytałem, to pieniądze pochodzą z rezerwy ogólnej, tak jak tu piszę w uzasadnieniu wniosku budżetu państwa. Czy wiadomo jest, ile jednostek otrzymało jeszcze takie dofinansowanie, czy tylko, czy tylko Bielski Szpital, czy więcej jednostek w kraju? Nie wiadomo. No, cieszę się, że te pieniądze są. Oczywiście będę głosował za. Pan wicestarosta mówił, że zaangażowaniu pani dyrektor zapewne, ale chyba bez jakichś tam osób, które chyba jednak coś tam próbowały jakiś wpływ mieć na to, chyba by się nie obyło, czy to są przynajmniej nasi parlamentarzyści, czy, czy ktoś inny. Ja oczywiście nie oczekuję odpowiedzi konkretnej, tak czy inaczej, ale chyba nie wierzę w to, że pani dyrektor miała taką siłę przebicia. Myślę, że to jednak z tej władzy ktoś coś jednak zrobił, to w końcu w, kto pomógł przynajmniej, no, warto by powiedzieć, że mieszkańcy wiedzieli, że w końcu do czegoś się nam ktoś przydał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, nie dochodźmy szczegółów, uważam, i pan starosta chce odpowiedzieć.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, oczywiście nie mamy informacji. Z rezerwy ogólnej pan premier podejmuje decyzję samodzielnie, nią dysponuje w budżecie państwa. Jeżeli procedury są spełnione i uzna, że to jest bardzo ważne na przykład dla kraju czy dla regionu, to pewnie taką decyzję podejmuje. Patrzmy prosto, proszę Państwa, to oczywiście zasługa tutaj nas przede wszystkim radnych, że nas wspierają zarządu, składamy wnioski. Też nie ukrywam, że poprzez to, że starostowie zechcieli też mnie wybrać do zarządu, jestem wiceprezesem Związku Powiatów Polskich, łatwiej się spotkać, bo proszę pamiętać, że procedura jest taka, że oprócz tego, że wojewoda musi pozytywnie zaopiniować, że to jest potrzebne, to w tym wypadku i minister zdrowia musiał wydać pozytywną opinię, więc to była nasza inicjatywa wspólna zarządu i pani dyrektor i oczywiście trudno mi powiedzieć, czy ktoś się tam mocno angażował, czy mniej, nie mam takiej wiedzy, ale jeżeli nas ktoś wspierał, to zawsze się z tego cieszymy. Chcę powiedzieć, że składamy wnioski, przecież to nie są pierwsze, jedne są sukcesem, drugie mniej. W tej chwili będzie rozdział na drogi. Też mam informację taką, że no, jak nie wszystkie, to znaczna część wniosków ma szansę być w tym roku realizowana. Jeszcze dzisiaj o tym rozmawialiśmy.
z, z pracownikiem wojewody, ponieważ też może być tak, że część tych dróg, które składaliśmy wcześniej do tak zwanych no, przebudowy dróg lokalnych, ze względu na rozdanie w tej chwili środków jest szansa, że być może one wrócą i będą mogli, by, mogą, mogą być finansowane, nie? Więc jakby ten proces się trwa, ale chcę powiedzieć, że no, gdzie możemy, tam składamy i zawsze mówię, jeżeli ktoś wykazuje dobrą wolę, to, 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 to jesteśmy w stanie po, po imieniu i nazwisku to powiedzieć, natomiast myślę, że kiedy w grudniu, i obyśmy skończyli w grudniu, bo proszę pamiętać, że to jest dotacja, która będzie musiała być rozliczona. Chcę powiedzieć, że przetarg już jest do rozstrzygnięcia, ponieważ my składając wniosek w marcu już był warunkowo ogłoszony taki przetarg, tak, w zależności od dofinansowania, bo jest tak, otwarty. W związku z tym, gdybyśmy tego nie zrobili, to nie byłoby szans. I, i też trzeba pamiętać, że dobrze, że firmy się zgłosiły, chyba dwie tam firmy się zgłosiły. Jedna, która dała taki troszeczkę wyższy niż myśmy planowali, ale, ale do rozstrzygnięcia, więc teraz jest kwestia no, koordynacji i pilnowania, bo sami Państwo wiecie, jak to jest z tymi inwestycjami, że wszystko się na początku zaczyna pięknie, ładnie, a potem przychodzą schody. No ale od tego jesteśmy. Także tyle chciałem uzupełnić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu staroście za wypowiedź. Czy są jeszcze głosy w dyskusji? Pan radny Radkiewicz.
No to skoro nie ma chętnych, którzy pomogli, to trzeba podziękować panu premierowi widocznie tylko za to, bo akurat nasza rada to tylko tyle, co, co przegłosuje, to zresztą chętnie, bo trzeba za takimi pieniędzmi głosować, które wspomogą nasz szpital rzeczywiście. I tyle, no może pozytywne słowa pana starosty, które że na drogi coś będzie lepiej, to może już ten PiS nie będzie taki wredny. Dziękuję.
Uważam, że taka sugestia nie powinna być na sali obrad. Czy są jeszcze chętni do dyskusji? W związku z brakiem chętnych do zabrania głosu zamykam dyskusję i poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu? Proszę o podniesienie ręki i zaznaczenie na przycisku na tablecie. Kto jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki i zaznaczenie na tablecie. Kto się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki i zaznaczenie na tablecie. Dziękuję bardzo. Informuję, że w głosowaniu jawnym stosunkiem głosów za szesnaście, przeciw zero, wstrzymujących się zero uchwała została podjęta.
Wyczerpaliśmy dzisiejszy porządek obrad. Zamykam siódmą sesję Rady Powiatu.